Czy pokażesz kiedyś twarz? Nie wiem, może. Dobra, mam takie pytanie, kiedy będą karty przeciwko ludzkości na yty? Raczej nie. Jesteś człowiekiem czy kosmitą? Bytem astralnym. To ci daje motywację do nagrywania, napisał rak wątroby. Tak po prostu sobie nagrywam i to montuję. Nie mam żadnej jakiejś motywacji.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
Jestem maksymalnie tolerancyjny.
Czy nagrasz kiedyś inną grę niż S C P S L? Pewnie tak. Jeżeli będzie mi się chciało coś innego nagrywać. Czy jabalaba? Tak. Czy kochasz bandziora? Tak. Czyż ma, czy, czy ty też masz tak, że jak srasz, to śmierdzi? Tak. Czy jesteś prawdziwym kappa?
Nie.
Masz jakieś choroby psychiczne typu idiotyzmus pospolitus? Nie miałem żadnych badań. Nie wiem. Będą kiedyś odcinki z innych gier typu Don't Starve Together lub Terrarii? Nie wiem, może. Jak będzie mi się chciało. Ile masz godzin w S C P S L? Za dużo. Czy kochasz frytkę? Tak. Ile masz lat? osiemnaście. Kiedy update? Masz lat, bo z głosu max szesnaście X D. osiemnaście. Tak.
Nie.
Masturbacja. A! To rękoczyn czy rękodzieło?
Interpretacja dowolna. Czy będzie powrót głosu tłumacza Google? Kropka, pytajnik, kropka.
Tak.
Czy zagrasz w Robloxa X D D D?
Nie.
osiemnaście. Mam pyta-, masz pytanie, yy, czy mogę trzeci raz na moda S C P S L, a potem zrezygnować?
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Kiedy Rimorey dostanie unbana na G L-u? Jak zasłuży. Czemu jesteś takim zajefajnistym youtuberem, ale masz tak mało subów?
Nie wiem.
Kiedy odejdziesz, kiedy odejdziesz z G L na stałe? Serduszko.
Nie wiem.
Kiedy Minecraft? Kiedy będzie mi się chciało go po pierwsze nagrać? Pytanie, a willa jest B?
Nie wiem.
Co zrobić, aby gówno leciało do wody, to cię nie ochlapało?
Witam w miejskim szalecie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bezpiecznie bocianie gniazdo, żeby móc się spokojnie i komfortowo wypróżnić w warunkach szkolnych. W ten sposób możemy estetycznie, z gracją i z klasą wypróżnić się w męskim, w każdym, w każdym jakimkolwiek szalecie szkolnym.
Czy lubisz placki? Tak. Pokażesz stopy. Jak często grasz na serwerze Gold Legends? Często, nie powiem. W jakie jeszcze grasz gry oprócz S L? Pozdrawiam.
Dlaczego jesteś większym smutasem niż dwa lata temu? Życie. Po prostu życie. Pytanie, na kogo zagłosowałbyś? Zakładam, że chodzi o wybory prezydenckie. Najprawdopodobniej na... Kiedy coś nowego oprócz S L? Jak będzie mi się chciało. Czy planujesz nagrać coś wspólnego z widzami w S L-u?
Jezus, jakiś chłop właśnie powiedział w ja jestem twoim fanem!
Pytanie, lubisz jebać disa, gatunek debilizm? Jebać disa, chuja z wisa, orka, skurwysyna. Wypierdalam z Polski na Maltę. Jesteś prawiczkiem. Tak. To nie jest po pierwsze pytanie do mnie. To jest prędzej podanie do właściciela serwera. Ale chyba nie. Od kiedy grasz w S C P S L? Od listopada dwa tysiące osiemnastego. Dlaczego ostatnio nie macie na God Legend? Bo bez ciebie to nie jest fajny serwer. Jesteś tam średnio dwie godziny dziennie. Jaki jest twój ulubiony stand z JoJo? Nie mogę na ten temat się za bardzo wypowiedzieć, nie obejrzałem jeszcze całego. Ulubiona chińska bajka i postać żeńska. A ulubiona chińska bajka to jeszcze nie obejrzałem ich zbyt wiele. Polska górą? Tak. Lubisz orzeszki? Tak. Kiedy oduczysz się grać tym skurwiałym kotem na saporcie? Oj, nie wiem. Ile dziennie śpisz? Średnio osiem godzin.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be.